Witam, przygotujmy dzisiaj wspólnie krewetki w tempurze. Do przygotowania takich krewetek będziemy potrzebować dwie, dwie łyżki mąki pszennej, dwie łyżki mąki kukurydzianej, sto mililitrów wody, jedno jajko, do tego jedna łyżeczka kurkumy i jedna łyżeczka czosnku granulowanego. Wszystko mieszamy na jednolitą masę. Do tego oczywiście będą nam jeszcze potrzebne krewetki i mniej więcej dwieście pięćdziesiąt mililitrów oleju. Ja jeszcze użyłam panierki panko i tutaj już pokazuję proces. E, najpierw maczamy w tym cieście nasze krewetki, następnie daję do panierki i wszystko przekładam do gorącego oleju. I mniej więcej smażę tak dwie trzy minuty. I odsączamy z nadmiaru oleju i już się prezentują tak nasze gotowe krewetki.